Dwa lata temu przeprowadziliśmy się do Eskisehir. Ja, tatosz, moja młodsza o 20 lat narzeczona i kobieta, która chciała mnie adoptować. Tatosz rzuciła prostytucję. Nie chciała ze mną mieszkać, dopóki nie będziemy małżeństwem, więc się pobraliśmy. Moja nowa matka odziedziczyła dom, a my mieliśmy niezłą sumkę pieniędzy. Postanowiliśmy zamienić ten dom w hotel. Fatosz miała zostać kierowniczką, dlatego chciała dokończyć szkołę średnią. A ja, żeby ją zachęcić, zapisałem się na studia, dokładniej na filozofię. Złożyłem obietnicę Fatosz, więc sporo się zmieniło. Nie zastanawiałem się. Liczyłem czas, ale przestałem. Miałem nowe nawyki. Czytałem literaturę i filozofię. Byliśmy szczęśliwi. Potem stało się to, czego powinna doświadczyć każda szczęśliwa para. Patoż zaszła w ciąży. Okazało się, że to dziewczynka. Zawsze wiedziałem, że szczęście nie przyniesie mi nic dobrego. Zawsze coś idzie nie tak. Pojawia się jakiś problem. I tak było.